Logan po tym, jak rozjechali Noaha, był w szpitalu i tam w kawiarni poznał Samantę, z którą dobrze mu się rozmawiało i dostał numer. Przepraszam za problem. Siemanko widzowie, jestem ShadowX, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj z Loganem, który już widać wstał, ma otwarte oczy, może nie tak blisko. I jest kolejny śnieżny dzień w Rosity. Tak. Logan po poznaniu Samanty uznał, że fajnie by było ją zaprosić na randkę. Nie wiem, nie wiem. Ale może wyłączę G P S-a w telefonie. I może wstanie. Nie wiem, gdzie jest Noah. Na noc był, ale dziś się rano uwinął. Jest ósma rano gdzieś i e, no nie wiem, co tu tutaj robi, ale to może schowam. E, te noże też dam na szafkę, tak jak były wcześniej. O. I zaczynamy kolejny dzień. O, wystawne prezenty tutaj sobie stoją. Nasz samochód stoi jako jedyny, bo to drogie apartamenty, gdzie nikt tu nie mieszka. I co my mamy w lodówce? Nic! Noach musiał szybko coś zjeść. Zobaczmy, co... Nie wiem, w zamrażarce nam coś zostało. O, kawałki starej pizzy. To podgrzeję. I podjadę do sklepu później, bo to jest coś nie halo z tym. Dobra, podgrzewamy. I może... O, zadzwonię do... Do, Fran... do Leonardo, bo przecież Anton miał wypadek i jedziemy do niego do szpitala zaraz. Halo, Leonardo? Leonardo? Halo? O, nie odebrał. Nie odebrał, szkoda. Leonardo? Halo? No odebrałeś, halo! Co jest? No odebrał, ale... Odebrał, ale, ale nie odpowiada. Nie wiem, może jest obrażony czy coś. Dobra, tak czy inaczej muszę zjeść. Połóż no. O, położyłem. Chyba. Nie, dobra, jem to po prostu. No, Logan sobie ćwiczy na siłowni. Jak widać, to chyba pomaga, bo... No, coraz lepiej wygląda.
I dostał numer od Samanty, to może się będzie z nią spotykać. Nie wiem, zobaczymy. Widzowie. Teraz mogę, że się przebiorę. I musimy pomyśleć nad planem zemsty. Planem zemsty. Na tych gnidach, Koreańcach. Dobra. Mm, Logan już się przebrał. Wziął najpotrzebniejsze rzeczy, czyli telefon i broń. A i kluczyki do auta, które zawsze mam przy sobie, bo nie chcę stracić swojego B M W pięknego tutaj stojącego. Chociaż już przyznam, że przydałoby mu się nowe auto. Dobra, coś tam zjedzone. To można jechać do tego Antona. A, jeszcze spróbuję zadzwonić do Leonardo. Leonardo, czemu ty nie odbierasz? Halo? Leonardo, czemu ty nie odbierasz? Mm, dobra. Jedziesz już do tego szpitala? Dobra. Do Antona dawaj. Pa. Dobra, widzowie. Logan jedzie już do szpitala. Ech, nie jest źle, nie jest zła pogoda. Nie pada jakoś bardzo. O, zapomniałem, że mamy po drugiej stronie ulicy szpital. A ja już tak przyjechałem. O, i Francesco jest w szpitalu. Fajnie. Poczekamy na Leonardo i sobie wejdziemy do środka. Idealne parkowanie. Logan to jest dobrym kierowca. Może jego pokolenie też będzie takie dobre. Dobra. Poczekam na niego tutaj przed drzwiami. O, tutaj. O, Leonardo! O, niepełnosprawny. Dobra, dawaj do tego szpitala. Mm, wczoraj mi mówił przez telefon, że jest na drugim piętrze, o ile się nie mylę. Nie wiem. Wypadek. Karetką przyjechał. No. Mm, tak mi się wydaje. Już nie jestem pewny. Poczekaj, bo wysłał mi lokalizację. Sobie włączę nawigację. E, czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie. E, to jest w tamtym kierunku gdzieś, ale nie wiem dokładnie na jakiej wysokości. To będzie w tym... Tak, tutaj gdzieś będzie.
Ta, tutaj na oddziale matki z dzieckiem. No tu jest oddział, a nie, chyba wyżej. Bo tutaj mi pokazywała nawigacja. Jak tutaj nie są, no to są wyżej. W takim razie. No tak, chyba na Impatience, no. I teraz musimy przejść cały szpital, żeby do niego przyjść. O, to tutaj. A ja byłem. No przecież by... A nie, dobra. Siemano. Anton, Anton, Anton. Po pijanemu się nie jeździ. A dopiero co, a dopiero co ci ja oklejałem. Dobra, teraz tak. Nie palisz, nie pijesz. Pijesz, rozwalasz auta, palisz, psujesz se karierę. Nie masz zepsutej. Mo- staraj się, staraj się. Może cię, nie wiem, do Hiszpanii spytaj. Hiszpanię. Może w Hiszpanii cię przyjmą. Dobra. Y, Kiedy dostajesz wypis? Pety, pety dostał. Ajajaj, żeś se rozwalił teraz. Dobra. Trudno. Yy, ja od, odbiorę cię, odbiorę cię, a odbiorę dzi- a i dzisiaj y, zobaczę ten samochód, jakby coś. Odpoczywaj. Ja jeszcze muszę to zobaczyć. Dobra, przynajmniej, przynajmniej mógłbyś mi... Wy... y, Masz zdjęcia może jakieś, Francesco? To daj, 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 no. O, dobra, mam, mam. Łocie, panie, przecież to jest szansa jeden procent, żeby przeżyć. Przecież tu pręt, przecież tu mu, y, przecież tu mu ten... Y, czekaj. Y, jakiś profil mu się wbił przez szybę, prawie mu głowy by, prze, by nie przebiło. Kurde, dobra. Czyli po zdjęciach widzę, że chyba naprawdę do kasacji. A ty co?
Do widzenia.
O, się trochę pogubiłem. Kurde, że się rozwali tak karierę.
Mojego syna w karierze Formuły jeden.
No, nie wiem, no. Zależy, jaki by był dobry.
Okej.
A ja, a ja poznałem dziewczynę. Nie, no pierwszy raz ci to mówię. Nie. Dzisiaj ci pierwszy raz mówię. To, dl- to dlatego, że moja dziewczyna cię odwiedziła. Przecież ostatnio. Co ona mówiła? Nie. Ona, ona u ciebie była przecież wczoraj, żeby, żeby ci przekaz, przekazać ci miała. Miała ci wiadomość przekazać przecież. Nie odebrałeś tej wiadomości? Dobra. To, że... To, że w Sylwestra ja, ja płacę. Ja, ja płacę za alko. Ja płacę za alko. Ech. Dobra, je, ta, jedź. Ja jeszcze y, muszę na zakupy jechać, bo Noach wszystko zjadł. Dobra. Nie, jedź już na firmę, ja se to ogarnę. Y, tam jeszcze jakieś kwity są do podpisania, więc wiesz, ogarnij. No widzicie, widzowie, Logan sobie jedzie do firmy. Dobra. O, zielone, jadę! Ja! Ała, kurde, co jest?
Halo, proszę pana, nic panu nie jest?
Kurde, pali mi się auto!
Halo?
Kim pan jest?
Oj, co się panu stało? Halo?
Dzień... E, tak, słyszę.
Czuje pan?
O co... E, dobrze.
No wyłaź pan, ja panu pomogę.
Oła, już wychodzę.
Chodź.
Oła. Ech.
Dobrze się pan czuje?
Co się stało?
No, no bo parek sobie wlałem.
Ze mną chyba tak, tylko... O mój Boże. Auto się pali. Czekaj, panie, ja mu wyciągnę gaśnicę z auta.
Ale proszę uważać.
Trochę tu trzeba podgasić. Ała. Tu jest człowiek.
Proszę się odsunąć od tego auta.
Tu człowiek. Tu jest człowiek w środku. Wypadek samochodowy.
Proszę się odsunąć od tego auta. Uważaj, panie. No dobra.
Tu zamknięte drzwi.
Wezmę łom, wezmę łom.
Dobrze, proszę, proszę mi podać. I wyciągamy go, wyciągamy go, no.
Otwieramy, otwieramy!
Wyciągam, wyciągam.
Ej, dobrze.
I mam go, mam go, mam go.
Dobrze.
Odsuwamy się.
Muszę dojść. Co się tu stało?
Dobra. Proszę się położyć, proszę się położyć.
No, y, pan też niech się położy.
Dobrze.
Karetka już przyjechała.
O kurde, wybuchło!
O, o Jezu, o Jezu!
Moje auto!
Co jest? Wzywam strażaków, halo!
Wywaliło je pod bank.
Dispatch, dispatch! Karetka!
Ała. Kurde.
Bierzcie ich do, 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 do szpitala, tak, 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 do szpitala.
Dobrze. Proszę.
Proszę wsiadać do karetki.
Boli mnie głowa.
Proszę wsiadać do karetki.
Jest okej. Ja, ja zadzwonię. Ja, ja dam radę pójść do karetki.
Nie, proszę wsiadać do karetki teraz.
Mi, mi się, mi się nic nie stało. Co jest z nim?
Jedziemy do szpitala.
Dobra, za, ja zadzwonię do kolegi.
Musimy sprawdzić, czy ma pan może jakieś złamania, czy coś. Wie pan.
Tak.
Boli pana coś, czy nie?
Trochę, trochę mam rękę tutaj, szkło mi pocięło rękę troszeczkę.
Ojej, dobrze, to ja zaraz przyniosę bandaż.
Już usiądę.
Proszę tutaj sobie usiąść. O,
Dobrze. Kurde, widzowie, co to jest? No, no, jestem.
o już tutaj panu poobwijam.
No proszę.
Proszę bardzo. O, o.
Dobra, pinceta wystarczy, pinceta wystarczy.
No już tu panu wyciągam, proszę mnie nie pouczać.
Dobra, widzowie, już zadzwoniłem do tego ubezpieczyciela. No, policjanci mnie przesłuchali i no, tyle się dzieje. Proszę pana, ja już tutaj zadzwoniłem do ubezpieczyciela. Powinien się do was odezwać. Y, to ja jadę sobie. Tak? Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Dzwonię po jakąś taksówkę. Halo?
Dzień dobry, Turo Taxi. Chciałby pan zamówić taksówkę?
Tak, poproszę.
Dobrze, gdzie pan jest?
Yy, na komisariat policji poproszę.
Dobrze, zaraz jakiś em, kierowca podjedzie. Proszę poczekać. Dziękuję, do widzenia. To wszystko, proszę się rozłączyć.
Yy, do, do widzenia. Yy, ale jeszcze jedno. Yy, kto.
No kurde, człowieku, rozłącz się.
No, ale. Jezu, pani nie dajesz mi.
Halo.
Dobra, rozłączyłem się. A, i całkiem szybko podjechała.
Yy, dzień dobry. To pan Subera? Znaczy z Rotaxi?
Tak, dzień dobry, ja tutaj z Rotaxi dostałem zgłoszenie. Gdzie jedziemy?
Yy, na Luxury Motors. Wie pan gdzie.
Dobrze, już jadę.
O, to tutaj. Ym, no może sobie tu, tu pan wjechać. Yy, dobrze, proszę uważać. Dobrze, dziękuję bardzo za podwózkę. Ile płacę? dwadzieścia dolarów. Kartą, gotówką. A, dziękuję. Dałem panu. O, dobrze. A, widzowie, jesteśmy już na firmie. Ale no, no dziwnie się stanęło, że taki mieliśmy wypadek. Dzisiaj jest dzień wolny. Przed Sylwestrem, tak naprawdę. I trochę popadamy w bankructwo. Musimy to rozwiązać, ale pierw pokażę wam mój plan na tych korańców całych. Dobra, otworzę sobie Painta i pokażę wam tutaj. Logan weźmie radio, na którym ma już zapisaną częstotliwość. Następnie powie: siema, gdzie jest wasza baza, nasza baza, powiesz? Ta, ona jest, i wtedy powie lokalizację. Wtedy Logan się uda do tej bazy, pu, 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 i dowie się, gdzie jest główna baza. Taki jest jego plan. No jak widzicie, widzowie, Logan ma dobry pomysł. Czas chyba przejść do działania w takim razie. Logan ma tutaj pochowane parę rzeczy, nie? I ma też całkiem duży arsenał broni oraz strój. Wszystko to ma w swoim, o, można powiedzieć, że pokoiku, tak? O, cześć Jacob.
Cześć, cześć, siemano.
Yy, pójdź na chwilę na dół, ja tutaj muszę ogarnąć pewne rzeczy, okej? Ja...
Jasne, ale mam do ciebie sprawę, wiesz.
Yy, poczekaj, poczekaj tutaj, poczekaj, dobrze? Ja, ja tu sobie ogarnę parę rzeczy.
Dobra. No.
Dobra, to poczekam, albo robię sobie pompki.
Taki.
Masz taki dziwny głos dzisiaj. Okej. Dobra. Tutaj przejdziemy. I tu w tym miejscu mam schowany... O, jest!
A co robisz, Logan?
Radio Koreańców. To od tego ziomka, który zaczął do nas strzelać razem z Leonardo. Więc e, możemy je w sumie włączyć. Tylko żeby Jacob nam nie przeszkodził. Dobra, to ustawiam. Częstotliwość trzysta, chyba trzydzieści. Uwaga. Jest! No.
Siema chłopaki, em, ja tu muszę się przygotować, nie? E, tylko p- p- powiecie jeszcze raz, gdzie jest ta baza, bo ja tu nowy jestem.
O, cześć, to ty, John? Yy, dobra, no już tam w doki, y, czerwony kontener, a jak się wjeżdża tam samochodem, to ci powiem na miejscu, dobra?
Ta, dobra, dzięki, pa. Dobra, rozłączyłem się. Ale akcja.
Co ty robisz?
No co mi tu podsłuchujesz, ty?
No co ty robisz?
Dobra, już ogarnięte.
Coś nielegalnego?
Yy, Jacob, yy, c- yy, nic nie robię, no przestań. Cholera jasna.
Martwię się o ciebie. No co ty robisz?
Dobra, ym, ja dzisiaj kupuję auto w ogóle.
E, Wiesz w ogóle, gdzie jest Leonardo?
Znaczy, nie wiem czy dzisiaj, bo Francesco szuka mi właśnie auta, jakby coś.
O, a jakie auto? Jakie?
To wiesz, no, mam nadzieję, że zadzwoni. A w tym czasie w sumie, w sumie możemy sobie poćwiczyć, jak myślisz, ale ładnie.
Dobra. No w sumie to tak, to dawaj, dawaj na siłownię.
O, mam ładną tutaj lakiernię, wszystko przygotowane. No i sobie może dzisiaj go okleję, jak już kupię.
No dawaj na to, no kurde, dawaj sobie poćwiczymy.
No, zależy, czy dzisiaj go znajdzie. No, mówił, że coś w, w, około tego dzisiaj, czy coś takiego. To możemy coś ogarnąć.
Dobra.
To co? Siłownia?
Dawaj, ćwiczymy, ćwiczymy. A zagramy w, może w bilarda?
Nie, nie gramy w bilarda. W sumie nie wiadomo, po co w ogóle został kupiony.
A, dobra, spoko. Dobra.
Ale dobra. Ech, ciekawe jak... Ciekawe, czy to będzie jakieś dobre auto, czy nie. Hmm, powinno być dobre, w sumie takie sobie wymarzyłem.
A jakie, jakie?
Mogę ci nawet pokazać, jakie to auto.
Okej, dobra.
Ale najpierw poćwiczmy. O.
To dawaj, ćwiczymy, ćwiczymy.
Ja się po- podciągam. O, telefon. Ale no, no tak, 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 to wyślij lokalizację i widzimy się na miejscu. Siema. Och, dobra. Yy, pokażę ci, jakie auto kup- sobie kupuję.
I co, i co?
A takie, mm, nie za...
O, to już, to już kupujesz?
Nie takie złe. A, i sobie pobiorę pensję.
Dobra, pokaż, pokaż.
I dobra. Pensja tutaj, kurde, mało. I tak wyciągnęliśmy ostatnio trzydzieści tysięcy od tamtego gościa. I tak wychodzi piętnaście tysięcy na głowę. A te y, rozliczenie już wpadło. Dla pracowników wszystko wpadło. Y, no fajne, fajne. Ro-, y, Rob opłacił wypłaty. Więc możemy jeszcze sobie po-, potrenować, bo w sumie to dopiero o szesnastej będzie. Dobra. Mm, zbliża się szesnasta. Kurde, Francesco nie odbiera, dobra. Yy, jedziemy na wskazaną lokalizację. Dawaj, podwieziesz mnie?
Y, tak, tak, wbijaj ze mną. Kupiłem sobie nowe auto, takie Bugatti, nie?
Jo, Bugatti?
Fajne, nie?
Jakie fajne.
I no, szybkie. To gdzie mam podjechać?
No, Supermarta. Wiesz gdzie.
No to jedziemy.
No, to jedźmy. Kurde, ale jestem podekscytowany. W ogóle już... Yy, dobra, zapiszę się na może... O, zlot samochodowy będzie dzisiaj wieczorem planowany. A to już się zapiszę. Zapisuję się już. Byłeś już na tym parkingu, no.
No jedziemy, no przecież, no.
Tu, tu w prawo jedź teraz.
No ja tu prowadzę teraz, no.
No, w prawo jedź, halo. O.
No, ale...
Nie, źle, źle, zawróć, zawróć, zawróć.
No co ty masz ciągle problem?
Tam jest supermarket przecież.
Dobra, ja już z tobą nie będę jeździć.
Jezu, chłopie. Takie auto, a taki kierowca. Ja myślałem, że ty lepszym kierowcą jesteś, ale dobra, już nie wnikam. Za tobą, za tobą, za tobą. Tam widzę auto chyba. Nie wiem. Francesco mówił że przez telefon, że białe będzie, to, to tyle wiem. Jezu, aż za nie mówiłeś. O, to chyba tutaj. Dobra. Na koncie mam czterdzieści tysięcy. O, siema Rob. Okej, czy ja mam Francesco? Yy, dzień dobry. Yy, dobra. Dzień dobry, ja tutaj po to auto. Yy, jak rdzenie zżera, ile koni tam. Jaki to model, z którego roku? A, proszę mi wszystko o nim opowiedzieć.
No, trzysta czterdzieści koni doładowany. To może być, mieć więcej, ale jak kupowałem, to było trzysta czterdzieści. No, ogólnie dobry stan, nie zżera go ten rdza, jest bardzo dobrze. No więc, no, braci tyle.
No, proszę pana, ja myślę, że jak kolega wybierał, to jest idealnie. Dlatego ja już tutaj panu daję y, przelewik. Powinien do jutra być. Jakby coś, to proszę na mnie policję wzywać. Y, Francesco, biorę go na siłownię, na, na mechanika, a potem ten, na zlot jak da. Więc widzimy się później. Może będziesz na zlocie, nie wiem. Siema. Jakie fajne. Jo, to jest to auto. Dobra, siema, jadę.
Artlist dot i o.
Y, jedziesz ze mną, Jacob? Y, nie, dobra. Kurde, pali. No dobra, już wjeżdżamy na lakiernię, ogarniamy i, i gotowe. Mam niecałą godzinę do wyjazdu.
Music licensing reimagined.
Już się ciemno robi. Zachód słońca. No dobra, trzeba się wziąć do roboty. Koloru teraz nie zmieniam. Najwyżej jakieś dokładki dodam. I spoiler. Dobra, to biorę się za to.
Dobra, już tutaj ostatnie szlify i gotowe.
Artlist dot i o.
Dobra. Kurde. Nawet dobrze to wygląda, nawet maska tak inaczej trochę wygląda. Lepiej. Tylko tak, tak zmieniłem. Nie mam za dużo czasu, więc no nie oklejałem go. Ale dobra, czas jechać no zlot samochodowy, który jest na parkingu obok morza.
Music licensing reimagined.
Tak przynajmniej dostałem informację. I zacznie się dosłownie za gdzieś piętnaście minut. Mam nadzieję, że nie zaczęli beze mnie. Coś tam się pościgam. W stronę zachodzącego słońca, jak mówili.
Artlist dot i o.
Jutro musimy się udać do tej bazy ich. Ich zinfiltrować. To znaczy, że zniszczyć, wiecie. O, Chris.
Music licensing reimagined.
Siema.
Siema.
Już się zaczęło, czy, czy co?
Jeszcze nie, jeszcze nie wszyscy przyjechali właśnie.
Dobra, to se poczekam.